Ktoś mi wytłumaczy, o co chodzi z tymi uskrzydlonymi świniami. Czas zapełnić lodówkę. Czy wy widzicie cenę? 78. Od mojego powrotu do Chin eksploruję sobie życie wegetarianina w Chinach. To znaczy od powrotu nie jadłam mięsa i na razie nie zamierzam. Powiecie pewnie, że to dlatego, że nie mam znajomych. I niestety coś w tym jest, bo moi znajomi się rozjechali, ktoś pojechał na Filipiny na nurkowanie, ktoś inny pojechał też na Filipiny, ale nie na nurkowanie, ktoś po prostu nie ma czasu, ktoś ma jakiś egzamin, coś tam, coś tam i po prostu od kiedy wróciłam nie spotkałam się jeszcze z nikim, chodzę sama na jedzenie, to pewnie mi to ułatwia, ale mam kilka niestety dosyć smutnych wniosków. Pierwszy jest taki, że jedzenie wegetariańskie wychodzi prawdopodobnie drożej niż normalne, ale nie mogę tego powiedzieć z taką stuprocentową pewnością, musiałabym sobie to policzyć, musiałabym mieć cały miesiąc bez mięsa i zobaczyć, czy wyjdzie mi to drożej niż normalnie, bo w wielu miejscach na przykład burger wegetariański jest droższy od burgera z mięsem. Nie wiem, z czego to wynika, ale ostatnio byłam na przykład w Shake Shacku, bo tak trafiłam i zwróciłam uwagę na to, że burger z mięsem i bekonem jest tańszy od burgera wegetariańskiego. Świecie, czy to jest na serio? Ale za to dzisiaj jestem w knajpie takiej 100% wegańskiej, to jest takie vegan cafe. Jeżeli będzie dobre, to napiszę adres i polecę. I tutaj okazało się, że burgery w dni powszednie do 5, a jest za 25, zdążyłam, są za pół ceny. Więc zobaczymy, mam nadzieję, że będzie godny polecenia. Bardzo dobre, polecam. Czas zapełnić lodówkę po moim powrocie do Chin, bo jest pusto. Mam tylko mleko owsiane Oatly, które kupiłam ostatnio w Ikei za jakieś ridiculous 35 juanów. Tarty parmezan. Czy wy widzicie cenę? 78. Nie 18, to jest 7. Jedyny jogurt bez cukru, który jest w tym sklepie, 10. A tu jest oczywiście coś, czego nienawidzę najbardziej. Zobaczcie, to jest wszystko w plastiku, wszystko. A ja potrzebuję pomidorów i muszę wziąć takie, bo no bo co? Więc tak, dwa pomidory, dwa miniaturowe jogurty i serek na kanapki. 58, to jest ponad 30 zł. I kupiłam też chleb, ale to w piekarni, która jest tutaj, 25, czyli jakieś 13-14 zł. Jestem w domu, a to wszystko dlatego, że mi światło zgasło. Znaczy słońce po prostu zaszło i na zewnątrz jest już za ciemno, żeby nagrać cokolwiek. Także reszta będzie z domu. A temat, który miałam dzisiaj tak szerzej poruszyć, to jest taki bardziej poważny temat, czyli temat o tym, na jakie tematy nie powinno się rozmawiać w Chinach i ogólnie z Chińczykami. Na pewno zwróciliście uwagę, że tematy okołochińskie są ostatnio bardzo, bardzo mocno komentowane na świecie, choćby tematy Hongkongu.
I ja też dostaję masę wiadomości na ten temat. Weronika, zrób film na ten temat. Weronika, zrób coś tam. Albo ludzie mnie oznaczają na Instagramie pod zdjęciami, żebym wytłumaczyła, o co mniej więcej chodzi. A ja nie tłumaczę, nie odpowiedziałam na żaden taki komentarz, pomimo tego, że niektóre były takie dosyć mocno: hej Weronika, tutaj zaraz przyjdzie i wszystko nam wytłumaczy. Otóż nie! Wiecie dlaczego? Ten temat jest taki mega, mega kontrowersyjny i budzący takie skrajne emocje wszędzie, nawet tutaj w Chinach. I powiem wam, że bardzo, bardzo mocno widać te emocje, które kumulują się wokół ludzi, którzy w ogóle postanowili zabrać głos na jakikolwiek z tego typu tematów. Jeżeli ktoś powie, że popiera cokolwiek tego typu, to widzicie, co się z nim dzieje. Nasza uczelnia od kiedy wybuchły protesty w Hongkongu stała się o wiele, wiele bardziej taka sprawdzająca wszystkich, co my piszemy i tak dalej, więc nie ma w ogóle opcji. Nie ma w ogóle żadnej opcji, bo tak, od kiedy wybuchły protesty w Hongkongu, to wszystko się staje takie bardziej, wiecie, coraz bardziej radykalne, że nie wolno nic napisać, nie wolno nic powiedzieć, także no ja bym chciała tu jeszcze trochę postudiować, przynajmniej do końca. Ale jest jeszcze ta druga strona, czyli jeżeli podejdziecie do tego tematu tak bardziej, no mniej negatywnie, tak z bardziej takiej strony zrozumienia tego wszystkiego, co się dzieje tutaj w mainlandzie, to zostaniecie zasypani komentarzami od zachodnich internautów, że się sprzedaliście, że bierzecie pieniądze od chińskiego rządu za mówienie tego i że w ogóle nie rozumiecie i tak dalej. To się stało na przykład z pewnym vlogerem, który też studiuje w Chinach, z pewnym studentem. On ma kanał anglojęzyczny o Chinach, ale nie powiem którym. On nakręcił materiał z Hongkongu, on tam pojechał i potem dostał po prostu lawinę komentarzy, że rząd na pewno płaci za to, co on mówi. Ja oczywiście na swoim kanale tego typu komentarzy już też widziałam i to nie jeden, że biorę pieniądze od chińskiego rządu, co jest nieprawdą, bo jak wiecie, na moim kanale wszystkie sponsorowane materiały są oznaczone. Ale jeżeli chiński rząd chciałby kiedyś jakiś materiał sponsorowany na moim kanale, to zapraszam do kontaktu z moją menadżerką, my wycenimy i zobaczymy, co się da zrobić. Tak, byłam już oskarżana nieraz o to, że biorę pieniądze od chińskiego rządu, że pracuję dla chińskiego rządu. Raz to w ogóle ktoś napisał, że ja szpieguję w Polsce dla chińskiego rządu. Ja się przyznaję, że nie jestem jakąś wielką fanką polskiego rządu, ale szpiegowanie dla kogokolwiek to nie jest coś, co robiłabym jakoś super umiejętnie i w ogóle, więc nie, w ogóle skąd takie pomysły? Ja wyjeżdżam z Chin za Pewnie rok gdzieś, więc. Także od takich gorących tematów stricte politycznych radziłabym się trzymać z daleka, czy to robicie, współpracujecie w jakikolwiek sposób z Chinami, czy to mieszkacie w Chinach, czy to w ogóle po prostu w Polsce sobie rozmawiacie z jakimś tam Chińczykiem z Chin, bo to nie ma sensu. Serio myślicie, że to ma sens, po prostu się pokłócicie i tyle. Po co? Po co wam to? Nie ma za to żadnych problemów, za to, że nie wiem, na przykład na chińskich social mediach napiszecie coś o LGBT, jakiegoś takiego bardziej, wiecie, światopoglądowego, czy o prawach kobiet, chociaż to też są takie bardzo, bardzo delikatne tematy ostatnio, no ale to jest okej. Najwyżej po prostu pokłócicie się z jakimś takim radykalnym chińskim mężczyzną, <laughs> wiecie, któremu uwłacza to, że kobieta wyszła z kuchni, nie? Ale ja akurat bardzo, bardzo się ekscytuję takimi kłótniami i bardzo chętnie tam im. Ja na przykład na swoją tablicę na WeChacie bardzo często wrzucam jakieś tam rzeczy powiązane z właśnie jakimiś tam świętami czy dniami, które są powiązane ze społecznością LGBT. Wrzucam też bardzo dużo feministycznych materiałów, wrzucam też takich bardzo dużo ekologicznych materiałów, znaczy powiązanych z ekologią i takim bardziej czystym życiem. Ostatnio też wrzucam trochę takich postów nacechowanych wegetariańsko, znaczy po prostu staram się propagować jakoś tam ograniczanie spożycia mięsa, pomimo tego, co się aktualnie dzieje w Chinach, pomimo tego, że teraz bardzo, bardzo mocno wzrosły ceny wieprzowiny w Chinach i Chińczycy panikują. No to przyznaję, że mnie to bawi bardzo mocno, bo nie wiem, kukurczaka, nie? Zamiast tej drogiej wieprzowiny. Zjedz coś innego, nie mięso, zamiast tej wieprzowiny. Da się, da się, ale panikują. No ale dobra, dobra. Po dzisiejszej wizycie w restauracji wegańskiej napisałam też taki dosyć oburzony tekst na mojej tablicy na WeChacie na temat tego, dlaczego jedzenie wegetariańskie jest droższe w tym momencie od jedzenia takiego mięsnego. No dlaczego? I tak nawet trochę wyśmiałam to podejście, że mięso to jest dla ludzi dobrze sytuowanych, a dieta wegetariańska to jest dla biednych, bo w tym momencie wygląda na to, że jest dokładnie odwrotnie. Jeszcze wspomnę, że kiedyś, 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 to tam ze 2 lata temu było, napisał do mnie pewien youtuber z Polski z pytaniem, jak dobrze wypaść na randce z dziewczyną pochodzenia chińskiego. No z Chinką ogólnie, ale nie w Chinach, tam w innym kraju. I ja mu powiedziałam, po prostu dałam mu taką jedną najważniejszą radę poza innymi, żeby trzymał się z dala od wszelkich tematów politycznych. Wszelkich po prostu. I pomimo tego, że 2 lata temu politycznie było o wiele, wiele luźniej, bo tak jak mówiłam, no to jest dopiero od kilku miesięcy zaczęto tak wszystko kontrolować, że nie wiem, sprawdzają nawet social media zagranicznych studentów na temat, wiecie, co my tam piszemy, no to nawet te 2 lata temu To ja bym nie radziła. Po co w ogóle doprowadzać do takich, wiecie, sytuacji napiętych i tylko się kłócić z ludźmi, z którymi chcielibyśmy mieć dobre relacje. Także tematy polityczne nie, to omijamy w ogóle i to nieważne, czy jesteśmy powiązani z Chinami, czy mieszkamy w Chinach, czy po prostu rozmawiamy z jakimś tam Chińczykiem gdzieś w Polsce, chociażby nie mając nic wspólnego z Chinami, nope. Ale jakieś tam tematy takie światopoglądowe, nawet bardziej takie kontrowersyjne, typu globalne ocieplenie, typu za 20 lat wszyscy umrzemy, chociaż już widziałam nawet jakieś badania, że za 11, ale wiecie, typu, o, ja na przykład bardzo chętnie mówię, piszę na WeChacie, że nie będę mieć dzieci nigdy i też wywołuje to bardzo skrajne emocje wśród chińskich panów, co mnie tylko motywuje do tego, żeby pisać jeszcze więcej raz, że nie będę mieć dzieci. Ale wiecie, o co chodzi, to jest takie niegroźne. Za pisanie dobrych rzeczy o społeczności LGBT też do was nikt nie przyjdzie i was nikt nie wtrąci do więzienia, ani nie dostaniecie żadnego upomnienia tam za nic, wbrew pozorom i wbrew jakiejś tam powszechnie panującej opinii na temat życia w Chinach. Nie, to jest spoko. I dobra, to by było tyle na dzisiaj. Dzięki za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje i w ogóle widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że trochę wcześniej niż ostatnio. <laughs> Na razie. Tak, kurde, ta kobieta, no co ona w ogóle by chciała decydować za siebie, nie? Ja tu jej powiem, że ja jako facet uważam, że ona powinna chcieć mieć, ona musi mieć te dzieci.